Rok dwa tysiące jedenasty został ogłoszony Europejskim Rokiem Wolontariatu. Z tej okazji, a także w ramach Europejskiego Tygodnia Młodzieży, w dniach od szesnastego do dwudziestego maja w naszym regionie odbywały się konferencje młodzieżowe poświęcone wolontariatowi właśnie. Na relację z trzebnickiej odsłony tego wydarzenia zapraszamy Państwa w dzisiejszym programie. Ale to nie wszystko. Przedstawimy Państwu również młodych wolontariuszy z Goczałkowa, którzy właśnie wrócili z ekscytującej wyprawy na Ukrainę. Główną częścią programu konferencji była debata dotycząca lokalnych perspektyw i trudności związanych z angażowaniem się młodzieży szkolnej w wolontariat.
Moim drugim domem, w którym jestem szczęśliwa.
W szkole jeździmy do Będkowa i opiekujemy się tam starszymi osobami, a poza szkołą zajmuję się dwunastoletnim chłopcem z zespołem Downa.
Sposobem na poznanie nowych ludzi.
Organizujemy koncerty charytatywne dla Dawida, który, kolegi, który leży też w, w hospicjum, jest po ciężkim wypadku.
Nowym, przydatnym w życiu doświadczeniem.
Uczestniczyłam w akcji Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Pomoc dla innych.
Uczestniczyłam w akcji WOŚP-u dla Jak była powódź.
Sposobem na poprawianie samopoczucia.
Opiekowałam się dziećmi, na przykład w szkole podstawowej w świetlicy.
Miejsce, w którym mogę pomagać innym.
Wolontariat jest bardzo powszechnym zjawiskiem wśród młodzieży, chociaż nie zawsze wolontariusze nazywają się oficjalnie wolontariuszami, tak jak chociażby w Związku Harcerstwa Polskiego, gdzie działają, a nie zawsze ma świadomość, że ma status wolontariusza, tak? Działają głównie młodzi ludzie, gimnazjaliści, licealiści, często studenci. Potem, kiedy zaczynamy swoje życie zawodowe, gdzieś ten wolontariat nam ucieka, skupiamy się na innych rzeczach. Natomiast prawdą też jest, że kiedyś wolontariuszy było więcej. Kiedyś wolontariuszy było więcej, troszkę się ta grupa kurczy, znaczy rozwija się młodzież, zmniejsza się wśród, wśród dorosłych osób ten odsetek osób zaangażowanych właśnie w działania wolontariackie. Więc mam nadzieję, że takie inicjatywy jak ta troszkę pobudzą, tak? Pokażą, że wolontariat jest czymś wartościowym, czymś sensownym, czymś rozwijającym i że po prostu warto.
Wrocławskie Centrum Wolontariatu w tej chwili współpracuje z ponad trzema tysiącami wolontariuszy. Z drugiej strony organizacje pozarządowe narzekają na to, że coraz mniej korzystają z pomocy wolontariuszy i tak też wskazują statystyki. I dzisiejsza konferencja ma na celu połączenie tych dwóch stron, znalezienie przyczyn takiego pęknięcia i próbę wypracowania rozwiązań, które pozwolą nam skleić te dwie te dwie grupy społeczne. Za mną z tyłu jest pierwsza część tematu dzisiejszej konferencji, moda na wolontariat wypisana. Na końcu tego tematu jest znak zapytania. Nasze doświadczenia, doświadczenia Centrum Wolontariatu są takie, że młodzież szkolna bardzo chętnie włącza się w wolontariat. Najlepszym dowodem jest to, że w zeszłym roku, w zeszłym roku kalendarzowym, czyli jeszcze w tym roku szkolnym, udało nam się nawiązać współpracę w ramach programu My dla Świata z około stu szkołami na terenie województwa dolnośląskiego. Te sto szkół organizuje wolontariuszy w liczbie mniej więcej, tak szacujemy, około trzech tysięcy. Trzy tysiące młodych osób pomagających innym, dającym, poświęcającym swój czas innym, dającym swoją energię, swoje umiejętności dla innych. Piękna rzecz. Chcieliśmy Wam zadać pytanie, jak byście chcieli, żeby wolontariat tutaj w powiecie trzebnickim funkcjonował i jakie trudności się pojawiają, czyli co uniemożliwia Wam albo co utrudnia Wam osiągnięcie tego wymarzonego modelu.
Często też ludzie jakby oddają mm, takie nowe, zbędne im rzeczy za darmo, to też można zrobić taką najpierw zbiórkę, a później loterię.
I z tej zbiórki przeznaczyć pieniądze dla, właśnie na te gry i zabawy dla dzieci. Do przedszkola na przykład.
Albo na te gry i zabawy, albo na jakieś tam hospicjum, szpitale, na coś, co potrzebuje tego, tak jak tam te domy dziecka wszystkie.
Potrzebnych sprzętów medycznych można z tych nakrętek uzbierać pieniądze.
Właśnie. Większość osób ma takie, tak jak są wody mineralne, to się zbiera jednak w domu, więc tak naprawdę wyrzucić do kosza czy schować to do woreczka, później przynieść do szkoły, to żadna różnica.
Nakrętka, świąteczna paczka, takie akcje i jak je przeprowadzić oraz na przykład dość dużym powodzeniem, co praktykujemy już u nas w szkole, jest taki bufet robiony na przerwach, gdzie sprzedajemy ciasta oraz różne napoje i uczniowie lubią i robią te ciasta, sami nam je dają, a później z tych pieniędzy dajemy na przykład na schronisko dla zwierząt albo dla hospicjum.
Wolontariat jest działalnością za darmo, bez pieniędzy, ale bardzo potrzebne są środki na wspieranie wolontariuszy. Dlatego, że e, brakuje informacji, gdzie można pomagać i osoby, które chcą taką działalność podjąć, e, mają trudności ze znalezieniem odbiorców ich pomocy. E, dalej nie wystarczą dobre chęci, żeby dobrze e, pomagać. Ja widziałem już e, dużo takich osób, które Bardzo dużo energii wkładały w to, żeby pomóc innym, natomiast efekt był nieproporcjonalnie mniejszy, dlatego że brakowało wsparcia, brakowało podpowiedzi, jak dobrze wykorzystać ten potencjał, jak dobrze wykorzystać ich zapał.
Mamy pomysł, że zrobimy Agacie tą gazetkę.
No, powiedzcie, co napisane.
Była pani Cybulska i wpadliśmy na super pomysł.
Żeby dołączyć tą o tym wolontariacie, to dołącznik
Do, do
Jak mamy
do tej gazetki.
gazety?
Do tej gazetki.
stronę kusice dwadzieścia cztery kropka p l. Jak to Ania powiedziała?
I chcemy zrobić załącznik e, do tej gazetki e, i zrobić taką jakby naszą gminną gazetkę o wolontariacie.
I ona będzie razem Co robimy w gminie, nie?
Żeby wszyscy się dowiedzieli. Wszyscy się dowiedzieli tego, co robimy i tam co, no, co miesiąc, tak jak Kusice dwadzieścia cztery wychodzą.
Co miesiąc gazetka.
I taki załącznik. Taka...
To nie lepiej, żeby ten, żeby to tak było wpięte normalnie w gazetę?
Ale wiesz, jeżeli... No to o to chodzi.
Aha.
A teraz zapraszamy Państwa na drugą część programu, czyli na spotkanie z wolontariuszami z gimnazjum w Goczałkowie. Na czym polega działalność waszego wolontariatu?
Może ja zacznę od tego, że dla mnie osobiście oprócz edukacji bardzo ważne jest właśnie wychowanie. Bardzo ważne jest kształtowanie postaw obywatelskich, społecznych u moich uczniów i stąd też właśnie od dwunastu lat, od początku istnienia gimnazjum, w naszej szkole jest działalność wolontaryjna, powiem, na pierwszym miejscu, bo to jest naprawdę niezwykle ważna, ważna sprawa. Na czym polega nasza działalność? Jest to działalność różnorodna, w zależności od potrzeb. Pomagamy dzieciom z domów dziecka, pomagamy mieszkańcom domów seniora, pomagamy również też stowarzyszeniom, które się zajmują zwierzętami porzuconymi. Uczestniczymy w różnych akcjach, także ogólnopolskich akcjach proponowanych przez różne inne instytucje. <clears throat> No i generalnie tak to właśnie wygląda.
Ostatnio wróciliście z Ukrainy. Czym tam się zajmowaliście?
Głównym celem naszego wyjazdu właśnie było porządkowanie polskich nekropolii na Kresach Wschodnich, na terenach Ukrainy, we Lwowie i w Gródku Jagiellońskim. E, ogromną satysfakcję czerpaliśmy właśnie z porządkowania grobów, bo to był taki naprawdę żywy kontakt z historią. E, dla moich dzieci, dla mnie osobiście bardzo, bardzo duże przeżycie.
Lekcja patriotyzmu na pewno.
Lekcja patriotyzmu, oczywiście, że tak. No a zaangażowanie młodzieży, to, które obserwowałam w porządkowanie grobów, to przerosło moje oczekiwania.
Myśli Pani, że to właśnie szkoła jest miejscem, w którym powinno się kształtować postawy obywatelskie, społeczne?
Myślę, że byłoby cudownie, gdyby rodzina, i tak pewnie jest, że właśnie rodzina jest tym pierwszym edukator, edukatorem w dziedzinie wolontariatu, bo taka wzajemna pomoc członków rodziny to już jest element, prawda, który gdzieś tam nas oswaja z wolontariatem.
E, Szkoła jest świetnym miejscem do tego, dlatego że rzeczywiście kształtujemy, tak jak wspomniałam, postawy społeczne, a umiejętność empatii to jest naprawdę piękna umiejętność i myślę, że właśnie w szkole warto ją kształtować. Ja widzę efekty tej właśnie pracy.
Ten ostatni wyjazd na Ukrainę, jak go wspominasz?
Wspominam go bardzo miło. Poznałem wtedy swoją dalszą rodzinę, o której nawet nie słyszałem. Yy, widziałem miejscowości, w których wychowywali się moi dziadkowie, gdzie przebywali, co wspominali. Poznałem nowych ludzi, nową kulturę, język.
Na czym twoim zdaniem, czy w twoim przypadku polega taka działalność ym, na co dzień?
Na co dzień wolontariat jest dla mnie, jak i dla osób, z którymi jakby no, pracuję, jest jakimś wypełnieniem czasu, który, które pozwala nam y, komuś, komuś pomóc. I to sprawia nam dużą radość, bo na przykład y, nawet takie pójść y, sąsiadce, star- głównie starszej osobie, nawet po zakupy. Nam to sprawia radość, tak, nam to sprawia radość i drugiej osobie.
Robisz tak?
Także myślę, że wolontariat w ogóle to jest bardzo dobry pomysł.
No właśnie, gdybyś miał na przykład swojego kolegę, pewnie ci się zdarzyło też zachęcić do takiego, do bycia wolontariuszem, to co byś mu powiedział?
Mhm. Powiedziałbym, że to bardzo fajna sprawa, że lepiej poświęcić komuś, komuś czas, pomóc, niż przesiedzieć się cały dzień przed komputerem lub y, grać w piłkę, chociaż rozwój fizyczny też jest ważny.
A zdarzają się w tym wolontariacie momenty ciężkie, trudne?
Tak, czasami nawet doprowadzające, szczerze mówiąc, do łez, kiedy poznajemy historię ludzi, których y, życie nie układało się po ich myśli. Tracą bliskie osoby, popadają w nałogi. Tak samo można y, porozmawiać z ludźmi w domu seniora. Większość ludzi nie chce tam być.
Mhm.
Wolą spędzić czas z rodziną. No ale tak, to nie ich była decyzja.
Ale jest to od nich niezależne.
Czasami nawet
Jak ty się wtedy w takich sytuacjach odnajdujesz? Jak sobie z tym radzisz? Przecież to nie jest łatwe rozmawiać o takich sprawach.
ee, powiem tak, że wolę zacisnąć zęby, nie płakać i powiedzieć drugiej osobie, że na pewno kiedyś, kiedyś, jeżeli dożyję, to będzie dobrze. Jak znajdzie się, znajdzie się po tamtej stronie, to wszystko się odmieni i będzie lepiej.
Dzisiaj w programie Wolontariusze to wszystko. Dziękuję Państwu za to spotkanie i przypominam, że wszelkie informacje związane z wolontariatem we Wrocławiu mogą Państwo znaleźć we Wrocławskim Centrum Wolontariatu. Do zobaczenia.